Witam was w pierwszym odcinku z nowego Zagrajmy w, Gramy w z gry The Calling. Jest to gra studia Hudson. To studio nigdy nie robiło takich właśnie, takich typu gier, horrorów. Także jest to nowość, jeśli chodzi o tego studia. Jest to pierwszoosobowy horror. Włączyłem sobie język japoński. Nie wiem, jak będzie z tym telefonem, ale to się zobaczy. Dobra. Jeszcze zobaczę, jak jest z dźwiękiem i zaczniemy nagrywać. Gra, już przeszedłem ją kiedyś na Wii. Ona jest teraz na emulatorze Dolphin. Gram na padzie od Xboxa, ponieważ nie mam tego sensor bara, czyli że czujnika do IR. A mogę podłączyć przez Bluetooth pada od Wii. Ale bez tego czujnika to po prostu tej myszki nie ma na ekranie. No i w tej grze akurat to jest bardzo potrzebne, no. Na myszce próbowałem co zrobić, na myszka niestety coś się robi na myszce złego, było ostatnio tak dobrze. Grało się w The Calling na myszce, bo tak testowałem. No ale jesteśmy na padzie od Xboxa. Ciekawe, nie? Emulacja komputerowa Wii, dosyć nieznanej gry, jeszcze horror na padzie od Xboxa. Podłączonego przez ten... Jak to się nazywa? Microsoft Xbox 360 Wireless Receiver for Windows. Tak. Dobra. Zobaczę, jak z tym dźwiękiem. Ach, ten soundtrack z gry jest taki świetny. Będzie tu dużo tekstu niestety, który wam nie przetłumaczę do końca, bo... No, mistrzem z angielskiego nie jestem, powiedzmy. Ale coś tam będę wam tłumaczył. Aha, i jak macie pada, to jest w ogóle fajne, że właśnie będzie wam głosiło dźwięk. Nie wiem, jak będzie z emulatorem. Czy też będzie, nie wiem, po prostu przez słuchawki, żeby ten dźwięk przychodził, ale zobaczymy, jak to będzie.
Płyta się czasami będzie zacinać niestety, bo no niestety już taka jest. Chciałem zrobić się na obraz ISO, ale jakieś błędy były. Kurde, i nie mogę tego zrobić. Mogę najwyżej od nowa grę pobrać. Anonymous has joined room. I to jest chat room. Tak mogę wam już powiedzieć, bo na początku to ciężko ogarnąć, chociaż no dobra. Dobrego wieczoru wszystkim. Witaj, Anonymous. Cześć, Anonymous. Dobrego wieczoru. Anonymous. Że jest w domu i nie mogę, że uwierzyć, że jest tutaj tyle ludzi. Że jesteś tutaj, coś tam, coś tam, że rozmawiamy. A, kurde. Za szybko. Coś w tym jest. Co wszyscy będą robić w nocy? Tutaj coś tam. A, kurde, nie będę wam tego tłumaczył. Jezu, za szybko. A, że rozmawiamy o jakimś magazynie Samsara. Tak? I że on też ten magazyn czytał. Też się pyta, o co chodzi. I tam wcześniej było, że o śmierciach jakichś. Tutaj było w indyjskim magazynie. Coś tam, że on czyta takie, że już przez cały czas. Że jesteś nieprawdopodobny, Hilarious, że czytasz to przez cały czas. Piszą tam o Samsarze, w którym był jakiś incydent, że kurde, że uczennice w szkole zniknęły i trzy uczennice ze szkoły zginęły. O, coś takiego. I właśnie był, że Samsara... Co kurde? Fuck. No, ona mówi, że to jest super straszne, tak. Creepy. Czy macie jakiś... Rumors, to jest Rumors. Wiadomości, no nie wiem, coś takiego. Mało klatek jest tutaj, jest strasznie, 28. Kuroneko has joined the room. Jakby to wolniej się działo, to bym mógł to przetłumaczyć. No dobra, nie za bardzo. Ej, chcę się uczyć angielskiego, a my nie umiesz angielskiego. W ogóle te klawiatury, patrzcie, A, B, C, D, E, F, G, H, I. Też jest fajne. Wszystkim dobrego wieczoru, dobrej nocy. Evening to wieczór, noc, coś tak. To się mówi właśnie o takich porze. Taki dobry wieczór, o.
Zwróćcie uwagę na grafikę, która jest taka nawet spoko. Tutaj jest anti-aliasing włączony na emulatorze, także te krawędzie są lepsze o wiele niż na Wii, więc jest, widzicie lepszą grafikę. Płyta.
もしもし。
Łech, czemu nie było napisów? Nie włączyłem napisów chyba, co? Moshi Moshi to jest halo po japońsku, wiem to z anime. O tym, co ten licznik, to się później dowiecie. Ja naprawdę ja się będę bał tej gry wciąż, bo ona jest... Nie tylko są takie rzeczy, które już wiem, że to się zdarzy, to się to, że to, że coś strasznego będzie, ale po prostu tutaj może coś wyskoczyć z nienacka. Naprawdę, tu może... To są też takie właśnie randomowe. Mr. Kondo coś tam wpadł w lekką depresję. Jego żona coś tam nie może znieść tego wszystkiego. Nie mają dzieci i teraz ona została sama. Czyli on umarł. Dobra, niech będzie. Są starsze osoby jakieś. Ale jej mąż zostawił coś. Coś dużego. Tak. On zostawił stare lalki. Coś takiego. Takie fixation dolls. Tak, on zbierał dużo ich. Już zaczynał robić chyba nowe lalki. Coś takiego. O Jezu. I te lalki zostały do końca jego życia. Zacząłem zbierać po jej śmierci tam, po jego śmierci te lalki. Co? Dziecko? Coś tam, coś... O matko. Tak, dziecko 10 lat temu. O jakimś dziecku, nie wiadomo o co chodzi, to jest później wyjaśnione. I tu mamy pierwszy rozdział. Taki samouczek, straszny samouczek, masakra, wiecie? Samouczki tutaj też zgroza. Shin Suzutani. Właśnie, tutaj trzeba machać. I właśnie, bo są bumpery, są triggery. Triggery na padzie od Xboxa właśnie pozwalają na te dosyć dobrze skalibrowane machanie. Bo to jak jest walka z potworem. Uwaga, cięcie. Musi być. A nie, nie musi być cięcia, dobra. Już się odcięło. Boże, myszka mam na ekranie. Ale będzie cięcie takie, żeby klatki się odcięły.
To jest emulator, więc będą spadki, ale tak 40 teraz klatek jest w 720p. Ja się pytam, gdzie jest teraz?
ここ
Są jednak ten napis.
どこだ？
Dobra, nie wiem, jak to się będzie sterowało, czy to będzie wygodne. Jeszcze tylko ogarnę takimi przyciskami kucanie i bieganie. Tak, to są takie rzeczy. O, nie jest chyba źle, co? To jest bieganie. To jest kucanie. Dobra. Dobra, jest spoko. Tu mamy telefon. To wiem, tak, jasne, tak. Jezu, ta gra jest taka straszna. Jezu, ktoś dzwoni do drzwi, no. Czekajcie chwilę. Muszę wam powiedzieć, że na polskim YouTubie nie znalazłem żadnej osoby, prócz mnie i Ragnaroka, kto by nagrywał tą grę, naprawdę, ona jest taka rzadka. Widziałem tylko, jak PewDiePie ją nagrywał, no to. No to tak wiecie. Dobra, to bierzemy to. No bierz go. Idiot. Musimy teraz przeszukać sobie tutaj te półki. Nie kucaj, proszę, tylko mi weź tą półkę, otwórz i zobacz w środku. Oj, niewygodnie się gra. Trudno. Ja pierdzielę. Nie pamiętam, co było w tym samouczku. Coś tu jest. Co tu jest? Jakiś klucz. Aha. Ten klucz odblokowuje się w telefonie. To wyjdź stąd, otwórz telefon. Znaczy, otwórz to, wejdź do telefonu. A, bo nie mam telefonu. Ja pierdzielę, się tak boję tej gry. Zapiszę tą grę. Ja ją sam przechodziłem, to ja nie wiem. Ponadto ja specjalnie ją teraz nagrywam, jak już jest ciemno, nie? To już chyba 17, 18 jest chyba, czy 19 godzina. A może nie? 16:30, dobra, blisko było, matko boska, nie mam poczucia czasu. No już jest ciemno, nie? Bo to jest zima. Dobra, to można to zamknąć, żeby to później nam nic nie zrobiło. Nie wiem, nie wyszło coś z tej szafy. Ja pierdzielę. Dobra, co jest tu? Tu są jakieś stare wideo, ale koleś nie widzi VCR. Ile ja to nagrywam? No już może 6 minut, no to tak. Tak 40, no to jeszcze tak, no dobra. Na oko. Machniemy. Dobra, w szafkach. Jak to szafki? Nic nie. Bardzo, bardzo łatwo się te szafki otwiera na tym kontrolerze. Dobra, wyjdziemy.
Ja pierdzielę. Ta się sram, ja się sram. Jak to nic nie widzisz w ciemności? Ty cioto. O ja pierdzielę. Czego ja tego nie pamiętam? Widzicie, jak ja się sram teraz? O matko. Halo? No świetnie, teraz pod którym ja mam ten? Minus podpisałem, chyba pod bakiem. No, nie będzie słychać niestety. Śmierć nadchodzi, ale dusza zostaje. Coś takiego. Ja pierdzielę. Wait a moment, muszę coś zrobić z tym, żeby ten dźwięk był odtwarzany, bo tego nie słyszycie. Nie, nie ustawię tego. Trudno. Ja pierdzielę. W polskim YouTube tylko widziałem, jak Ragnarok chciał nagrywać tę grę. Teraz to jest Hati, ale... Mam tam ładną grafikę. To jest na PC-ta, pamiętam. Jezu, znam ten moment, dobra. Tak, tak, to wiedziałem. I teraz tu. Boom! Jezu, i to jeszcze tak. Boom! Boom. No już. Dobra, atak i teraz tak. Powiedzcie, że to działa. Ja tak widzicie, jak maszuję to, ja chcę po prostu... Ja dobrze to zapamiętałem, to jest świetne. Nie, mi graspa się nie uda zrobić, przepraszam, ale nie umiem graspa robić. Jak to nie działa? O my g. Dobra, zabije nas.
Przepraszam, że zginąłem, ale... Coś tu nam się pobagowało, bez kitu. Ja to ustawiałem. Żeby te triggery były. No dobra, czekajcie. Zmieniłem trochę ustawienia. I no znowu ta płyta, ale nie wiem na jakiej to zasadzie działa, naprawdę. To jest dla mnie czarna magia, najwyżej to będzie taki wstępniak tylko do tej serii. Jak mi się uda wykminić coś, albo zrobić, nie wiem, te czujniki i R kupić sobie. Teraz tak. Tak, tym się powinno biegać, no powinno się kłócać. Zmieniłem trochę sterowania. I tak, otworzymy tą szafkę i powinno się zrobić ciemno, nie? Pamiętajcie. To w ogóle coś napisane było, wow! Dobra, nie wiem co. Jezu, Grajkow. No, ogar. Nie pisz do mnie. Bum. No rób się ciemno. Coś tu jest? Jak się przestraszę, jak to odcinek, bo ja wiem, że to będzie, ja to na to czekam. Ach, są lagi. Lagozaury. Uuu. Co to mi O, i się emulacja zepsuła. Nie zdarzyło mi się już raz tak. Czekajcie. Tak, zajechała się emulacja. No, to trzeba będzie zrestartować. Dobra, potraktujcie to jaki wstępniak, bo ja już naprawdę... Ja już nie wytrzymuję. Nawet to jest dokładne, jak tak robię to na padzie. I są zamknięte pewnie, nie? A później będzie takie wyważanie drzwi, nie? To w ogóle będzie. Ta gra jest bardzo straszna, naprawdę. Podejrzewam, że ją skończę. Ciekawe, czy mapę mamy dostępną. Mamy. Dobra. Tu nas zaatakował ten duch. Tu będzie takie jeszcze pomieszczenie i tu będzie pomieszczenie. Do tego pomieszczenia nie wejdziemy, bo będziemy mogli zobaczyć przez szparę. To będzie tak, że wejdziemy, tu coś się wydarzy, ale co to się wydarzy, to ja już nie pamiętam. Wiem, co się wydarzy, dobra, już się nie przestraszę. To jest dobrze. Tu przebiegniemy wtedy. Tu chyba wejdziemy jeszcze raz do pokoju i się skończy to wszystko. Nie, chyba tutaj wybiegniemy i już się skończy. I zacznie się właściwy rozdział, bo to jest samouczek dopiero, nie?
Ale gra jest bardzo ciekawa, naprawdę. Mogę ten key odczytać, czy nie mogę? Mogę. Dobra, to było na tyle. Żegnam się z wami, jestem Garneku i to jest koniec. Tu jest czas realny podany. Tak, tu jest czas realny, tylko taki trochę... No widzicie. Sekundy nie lecą za wolno w tym zegarku na górze, albo jest mało FPS-ów. Dobra, dlatego. Ale możliwe, że to jest czas realny, bo on jest tylko zły o 9 minut. To jest też możliwe. Dobra, to cześć.